Oficjant, ja pamiętam, jak taki jakby prąd mnie dosłownie <laughs> przeszedł. Przypomniałam po prostu siebie, małą Lenę. No przecież ty to kiedyś miałeś, a jeżeli to kiedyś miałeś, to tak jakby jest twoje na zawsze. Proszę mnie nakarmić. Oczywiście za darmo. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, dlaczego to opowiedziałam. Cześć kociaki, takie starodawne moje przywitanie. Dzisiaj sobie na nie pozwolę, bo świąteczna atmosfera, światełka się palą, choinki pachną, może u kogoś ja mam sztuczną w tym roku. Dzisiaj przyszło mi do głowy, żeby opowiedzieć Wam historię. Historię z mojego życia, historię, która przydarzyła się w Polsce i troszeczkę jest w atmosferze świątecznej, ponieważ będzie dotyczyć jedzenia. Moje takie pierwsze wspomnienie z Kazachstanu, z sytuacją, która na mnie też zrobiła dużo wrażenie, jeżeli chodzi o jedzenie, to jest moja sąsiadka, Azjatka, w której kulturze nie można było upuścić nic na podłogę z jedzenia. Jeżeli coś spadało, na przykład podczas jedzenia kawałeczek chleba, ona go podnosiła, całowała i odkładała. A propos, niedawno zobaczyłam scenkę z jakimś piłkarzem w podobnej kulturze wychowany, bo coś rzucono na boisko, on to jakieś jedzenie, on to podniósł, pocałował, gdzieś tam odłożył. To jest takie, jeżeli chodzi o szacunek do jedzenia. Teraz podczas świąt będziemy dużo kupować, dużo jeść, dużo wyrzucać. No i teraz ta cała opowieść. Opowieść przydarzyła mi się na studiach. Znalazłam sobie taką pracę i pewnego dnia, to był taki dzień, kiedy musiałam jechać w taką delegację w góry, więc przyszłam na uczelnię już z walizką, postawiłam ją w szatni i po zajęciach od razu prosto popędziłam na dworzec. Byłam bardzo głodna, no i taka studentka, nie za dużo pieniędzy. Tam na dworcu była taka knajpka z jakimiś tam frytkami, czymś tego rodzaju. Weszłam tam, miałam jeszcze chwilkę do pociągu i sobie zamówiłam taki na wynos zestaw w pudełeczkach białych. I gdy czekałam na to, zdarzyła się historia, którą zapamiętałam na całe życie i która zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Między innymi dlatego, że zresztą nie będę Wam wyprzedzać po kolei. Siedzę sobie ja, studentka, w tej knajpce przy Łodzi Fabrycznej czy Kaliskiej, już teraz nie pamiętam. I sobie rozmawiam też z tą panią, była bardzo sympatyczna, taka typowa pani, która w takiej knajpce pracuje, coś tam, wymieniliśmy kilka zdań. I po pewnej chwili wchodzi do tej budki, knajpki kobieta. I tu taki dysonans mocny. Ona jakby jest taka bezdomna z jednej strony, jednocześnie bardzo dumna, wyprostowana, z podniesioną głową, w takiej pozycji królowej i taka schludna. No to nie jest taki jakiś, wiecie, Byle jaki bezdomny. Coś tak w jej postawie było bardzo takiego dziwnego. Teraz mi się przypomniało, takie wstawiałam krótkie filmiki gdzieś tam w Moskwie, w metrze taką kobietę ktoś wyhaczył, że ona jest taka dama, tak wiecie, jakby nie z tej epoki albo nie z tej warstwy społecznej. I ona w tym metrze stoi i nie pasuje do wszystkich.
У меня порода, а у тебя ботокс.
To coś było z tego stylu. I wchodzi ta kobieta tam. I uwaga, co ona robi. Ona podchodzi do pani, która tam sprzedaje i takim głosem no kogoś, kto miał przysługę, mam wrażenie, wcześniej i nie jest przyzwyczajony do tego, żeby prosić, ona wydaje takie rozporządzenie. Proszę mnie nakarmić. Oczywiście za darmo. <laughs> To tak się przenoszę do swojego dzieciństwa, bo ja też bywałam w sytuacjach, kiedy czułam się taka księżniczka, która wszystko ma i jest jakby tutaj, wiecie, a potem nagle w takiej sytuacji, kiedy jesteś w takiej pozycji dosłownie, że nie masz nic, czasami nawet nie masz co jeść. Wybiegając do przodu powiem Wam, że to, co ta kobieta tam przeżyła, ja przeżyłam też, ale w dużo, dużo wcześniejszym wieku. Na szczęście, nie w wieku 30 coś lat, tylko tam w wieku powiedzmy 8 lat. To takie zderzenie się z rzeczywistością, że ty nie zawsze będziesz nakarmiony, o tak, że ty możesz nie mieć nic, możesz nie mieć ubrania, możesz nie mieć gdzie spać, co jeść, tak? I to czas nas uczy pogody, życie nas uczy pokory. Przypomniałam po prostu siebie, małą Lenę, taki domek mieliśmy dosyć piękny, duży ogród, dużo owoców wszelkiego rodzaju, tam 150 gatunków winogrona, bo tata był wielkim pasjonatem. No i wszystko, co może urosnąć, od tam truskawki, brzoskwinie, maliny, tego wszystko było bardzo dużo. W takiej obfitości rośliśmy, finansowej, jak i takiej ogólnie, w dzieciństwie wczesnym. Niektórzy sąsiedzi nie, a moja sąsiadka mówiła, że jakbym chciała się zamienić na tatę, żebyś ty miała mojego tatę, a ja twojego, żebym mieszkała też w takim domu pięknym, żebym miała taką łazienkę. I ja wtedy, będąc takim, no tam 5-6-latką, tak, bardzo mi to pochlebiało. Ja myślałam, że jestem jakaś lepsza, <laughs> wybrana. Ja naprawdę tak sobie to teraz wspominam, czułam takie uczucie lepszości. Potem po kilku latach różne rzeczy się działy i ja byłam dokładnie, jeszcze będąc dzieckiem, w takiej samej odwrotnej sytuacji, kiedy ja nic nie miałam i wkraczając gdzieś, widziałam, że ktoś dużo wszystkiego ma i pierwsza taka reakcja organizmu, jeżeli jesteś przyzwyczajony do dobrego, że no przecież ty to kiedyś miałeś, a jeżeli to kiedyś miałeś, to tak jakby jest twoje na zawsze, a nic nie jest na zawsze. Nic nie jest na zawsze. Nic. Ani z rzeczy, ani z osób, tak, którzy przy nas są. I pamiętam, jak ja stałam wtedy już po tej takiej przeżytej transformacji i patrzyłam To był taki ogród jabłka, ale za takim płotem i kiedyś u nas tych jabłek było tyle, że to nikt tego nie jadł, to leżało, a ja wtedy chciałam <laughs> bardzo to jabłko, ale to nie było moje. I ja pamiętam ten taki szok swój, że aha, to nie jest tak, że ja jestem jakaś księżniczka, że ja zawsze będę miała wszystko o tak, że czasami będzie tak, że ja nic nie będę miała. I u mnie to wtedy, to była gorzka lekcja. Pamiętam, jak taki jakby prąd mnie dosłownie <laughs> przeszedł, że aha, to tak to będzie. I teraz wracamy do tej naszej kobiety, około 30-35 lat, ona wchodzi i ona ma, tak jak ja siebie wtedy przypominam, właśnie tą małą, ona ma taką pozycję, że ja to kiedyś miałam i mi się to należy. I ona zaczyna do tej pani kilkakrotnie powtarzać to samo, a potem nawet się z nią kłócić, żeby ona ją obsłużyła za darmo, bo jej się to należy, bo pani sobie nie zdaje sprawy, pani sprzedawczyni, z jakiego ona domu pochodzi, z jakiego ona rodu pochodzi, jaki ona tam miała majątek, kim ona była. To się ogląda, a ja siedzę, nikogo nie ma, ja siedzę i obserwuję. Jak w filmie. I ta pani, która sprzedaje, zaczyna się czuć niezręcznie, miota się, jak gdyby jest postawiona w pozycji, że musi się jeszcze tłumaczyć, dlaczego ona jej nie może dać posiłku za darmo, bo ona tam pracuje, to nie jest w ogóle jej lokal. Ale pani zaczyna ją oskarżać po chwili, że to wy mi coś tam ukradliście. To też takie nieraz następuje, tak, że my na wszystkich wieszamy jakieś swoje. Wy mi coś, pani nie wie, kim ja jestem. No nie powiem, że ona, to kobieta jakaś straciła rozum czy coś. Była całkiem przytomna, tylko jedyne, czego jej zabrakło, żeby otrzymała ten posiłek, to być może troszeczkę tej pokory i takiego zrozumienia, że ona teraz nie jest w tej pozycji. Oficjant! I ostatecznie wyszła bardzo niezadowolona, taka, że ją znowu skrzywdzili, że tym razem ją skrzywdziła ta sprzedawczyni i zupełnie nie rozumiejąc tego, że nikt jej nic nie musi. Ta jeszcze straszna prawda do odkrycia i jakby jeszcze jest przed nią, że nikt jej nic nie musi. Być może gdyby się troszeczkę inaczej zachowała, tak, jakoś z tej pozycji, że ona naprawdę potrzebuje pomocy, a nie proszę mi tu dać, to by ją otrzymała. No słuchajcie, ja w takim szoku biorę ten swój posiłek, jeszcze zamieniamy kilka zdań i wsiadam do pociągu. I jestem bardzo głodna. <laughs> Siadam w biegu, jadę w te góry i jeszcze dwie panie obok mnie siedzą. No i tak mówię, zaraz sobie to otworzę i wreszcie zjem. I wchodzi, a teraz sobie tak pomyślałam, że mogłam przecież jej kupić ten posiłek. Ale wiecie co, nie przyszło mi w ogóle to wtedy do głowy. Teraz mi to przyszło i jak nagrywam dla Was film i to są plusy nagrywania filmów, kiedy sobie tak mówisz, jednocześnie coś uświadamiasz. Ale zobaczcie, co się stało. Zanim ja zdążyłam usiąść i w ogóle zdjąć tam z siebie ubranie, Znowu otwierają się drzwi i stoi inna dziewczyna. I ta dziewczyna, no nie wiem, czy tam narkomanka, nie będę, nie wiem tego, ale jest jakby taka młodsza, taka cała roztelepana, głodna, taka widać, że... I ona też prosiła o pieniądze. Po prostu wchodzi i mówi, czy państwo nie mogliby mi coś tam na jedzenie, tak? No i ja patrzę na nią, patrzę na to swoje jedzenie, też jestem głodna i jeszcze jadę do pracy, więc nie będę miała tam 4 godziny jechać pociągiem. I ja po prostu biorę jej ten swój posiłek i jej daję. No i uważam się, że to jest absolutnie normalne, naturalne. Jak gdyby teraz sobie myślę, dlaczego ja tamtej nie dałam, bo ona nie poprosiła, ona żądała, a ta poprosiła, ale co się dzieje dalej, słuchajcie. Ona mi dziękuję, wychodzi. No ja mówię, dobra, spoko, zaraz będą wozić, tam jakieś chipsy sobie kupię czy coś. Ale te dwie panie, które tam siedziały, zaczęły mnie mocno krytykować i powiedziały, że dlaczego ja to zrobiłam, bo ona jest w takim samym wieku jak ja, ma dwie ręce, nie jest chora, może iść pracować i sobie na to zarobić. I mnie normalnie ochrzaniły. Moja taka początkowa euforia, że zrobiłam <laughs> dobry uczynek i zachowałam się słusznie, zaczyna mijać, bo jestem tak jakby mocno skrytykowana, że zrobiłam błąd i zaczynam myśleć, może rzeczywiście zrobiłam błąd. Generalnie, już pewnie tyle nagadałam, że tam zasnęliście w połowie, mam nadzieję, że nie. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, dlaczego to opowiedziałam. Życzę nam wszystkim nie przejadać się na święta, z szacunkiem podchodzić zarówno do siebie, do bliskich, jak i do jedzenia. I jeszcze Wam jedną przypowieść opowiem, ale to już w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego, dzięki, jeżeli dotrzymaliście do końca. Ściskam Was serdecznie, magii życzę w nowym roku. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.